Moi drodzy kochani, w internetach jest mnóstwo poradników na temat tego, jak zbudować stół, ale informacji na temat tego, jak zrobić to tradycyjnymi metodami, jest jak na lekarstwo. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na taką troszeczkę nostalgiczną podróż pod tytułem Jak wyglądałby stół, gdybyście 100 lat temu poszli do stolarza i zamówili taki. Oczywiście 100 lat temu stolarz nie używałby zagłębiarki do wykonania czynności, którą robię teraz, użyłby innego narzędzia. O takiego. A co ja właściwie robię i po co to robię? Otóż wykonuję bruzdę płetwową, tak zwaną płetwinę, pod coś, co się nazywa szponga albo sponga, po polsku listwa zasuwowa. Jest to bardzo tradycyjny sposób na to, żeby usztywnić blat, no po to, żeby nie wyginał się, nie pracował. Tym bardziej, że blat, który wykonałem, jest sklejony z, to jest oczywiście sosnowy blat, ale jest sklejony z desek bocznych, czyli generalnie mało stabilnych. Te deski mają tendencję do tego, żeby się wyginać. I to jest sposób na to, żeby taką dużą powierzchnię, jak blat stołu albo jak drzwi, ustabilizować, sprawić, żeby nie wyginała się. Jednocześnie szponga pozwala na kontrolowaną zmianę wymiarów całości blatu, wszerz oczywiście, wraz ze zmianą wilgotności, czyli zimą blat będzie się zsychał, latem będzie się, no wiecie, w drugą stronę, tak, pęczniał. Oczywiście tą szpongę zasuwa się na dolnej, lewej stronie blatu, zostawiając na końcach małe dylatacje po to, żeby materiał miał miejsce na przesunięcie się. Zarówno bruzda płetwowa, jak i płetwa są zbieżne w jednym kierunku. Po to, żeby w trakcie zabijania płetwy, zasuwania jej, największy nacisk był na samym końcu. Szponga musi być naprawdę precyzyjnie dopasowana z bruzdą, dlatego że jeżeli będzie tam luz, to nie będzie spełniała swojej roli. Zobaczycie zresztą za chwilę, o jakim pasowaniu mówię, jak pokażę Wam, jak zasuwam listwę. A jeżeli jesteśmy już przy samej listwie zasuwowej, czyli tej tytułowej szpondze, no to wykonuje się ją tradycyjnie za pomocą takiego strugu, to się nazywa strug płetwiak. Później pokażę Wam z bliska, jak taki strug wygląda. No i tutaj jesteśmy już na etapie zasuwania szpongi, zasuwania listwy. Widzicie, że wraz z zbliżaniem się do końca bruzdy idzie coraz ciaśniej. Muszę coraz bardziej dobijać listwę. Samą końcówkę smaruję klejem, ale tylko samą końcówkę, po to, żeby wymusić zmianę szerokości blatu w określoną stronę.
No to już idzie naprawdę ciasno. Tutaj muszę już dosyć solidnie rypnąć nylonowym młotkiem, żeby ta listwa wskoczyła na swoje miejsce. Tył bruzdy wygląda tak. Czynność, którą trzeba teraz wykonać, to tak zwane zaprawienie płetwy, czyli wklejenie pasującego klocka drewnianego po to, żeby nie było widać tej bruzdy od strony użytkownika. Tradycyjnie do wykonywania samej listwy zasuwowej preferowano drewno liściaste, twarde drewno. Nawet jeżeli blat jest sosnowy, to starano się zawsze, żeby szponga była, nie wiem, klonowa, dębowa, jesionowa. Moje są dębowe, oczywiście z rdzeniowej deski, tak żeby było najbardziej stabilnie. Jeżeli zapytacie mnie, dlaczego do pewnej czynności wykorzystuję takie, a nie inne narzędzie, to najczęściej odpowiedź jest jedna, bo takie mam. Nie zawsze wykorzystuję najlepsze możliwe narzędzie, ale też nie zawsze najlepsze możliwe narzędzie posiadam, zarówno wy, jak i ja. Gdybyście mnie zapytali, dlaczego tej bruzdy płetwowej nie wykonałem frezarką, bo wiecie, że mam frezarkę, to dlatego, że nie mam odpowiedniego frezu i nie będę go specjalnie kupował na ten stół. No nie wiem, w przyszłości może kupię, pewnie kupię, jeżeli tych stołów będę budował więcej. Natomiast no, tradycyjne metody są zawsze skuteczne i narzędzia do takiej budowy akurat mam pod ręką. Właściwie w każdym warsztacie, jaki poznałem, te procedury produkcyjne ewoluują, zmieniają się. Właściwie podlega to ciągłym modernizacjom wraz z rozwojem warsztatu, wraz z rozwojem oferty, wraz z rozwojem umiejętności poszczególnych stolarzy czy mistrza i poszukiwanie tych odpowiednich procedur produkcyjnych leżało właściwie w DNA każdego warsztatu. No, w skrócie można to opisać po prostu znalezieniem jak najszybszej drogi do wykonania określonego zadania za pomocą tych narzędzi, które mamy, albo zrobienie listy narzędzi, które potrzebowalibyśmy do skutecznego i dobrego wykonania roboty. Dobra, płetwa zaprawiona. Przechodzimy do kolejnego etapu. Kolejnym bardzo tradycyjnym sposobem konstrukcyjnym w budowie stołu, nie tylko w ogóle mebli drewnianych, jest połączenie czopowe dłutowane. I taki sposób połączenia oskrzyni z nogami jest wykorzystywany od setek, jak nie od tysięcy lat. I właściwie chyba niewiele się zmieniło. Sądzę, że nadal jest to najlepszy sposób na łączenie oskrzyni z nogami. To jest sposób, który daje naprawdę gwarancję tego, że to połączenie wytrzyma.
Tradycyjną metodę wykonywania tego połączenia zarówno części żeńskiej, czyli gniazda, jak i męskiej, pokazywałem już chyba nie raz, dlatego jakby skrótowo przelecimy przez ten etap. Chciałem Was tylko zapoznać z terminologią, z nazewnictwem takim technicznym, szczególnie tej części męskiej tego połączenia. To jest czop pojedynczy z uciosem, z odsadzką prostokątną. Że on jest pojedynczy, to widzicie, właśnie wykonuję ucios, a co to jest ta odsadzka i po co ona jest i dlaczego jest prostokątna? Odsadzka to ten górny element, taki krótszy, niedocięty, zostawiony właśnie po to, żeby zapewnić większą odporność oskrzyni na skręcenia. A tak <laughs> wyobrażam sobie tolerancję pasowania części męskiej z częścią żeńską. Mogłoby być ciut luźniej. Lubię takie ciasno pasowane złącza. Do klejenia używam kleju skórnego. To jest akurat klej skórny zimny, taka nowoczesna wersja tradycyjnego kleju stolarskiego. Zaletą tego kleju jest to, że lubrykuje połączenie. Po prostu przy takim ciaśniejszym połączeniu łatwiej je ze sobą zsunąć, niż gdybym używał na przykład wikolu. Dobra, to jest długi stół z długim blatem, który będzie potrzebował podparcia w połowie mniej więcej. No nie mniej więcej, w połowie tutaj. Dlatego wykonamy dodatkową poprzeczkę, która oczywiście również będzie wykorzystywała złącze płetwowe. A tak wygląda strug płetwiak z bliska. Ma nacinak do tego, żeby naciąć włókna przy struganiu w poprzek, właśnie tak. No i strugam płetwę. To całkiem szybki i satysfakcjonujący proces. A tak wygląda efekt. Jeszcze druga strona i zabieramy się powoli za wykonanie bruzdy pod tą płetwę. Tym razem nie wykorzystam zagłębiarki, tylko pokażę Wam, jak zrobić to ręcznym narzędziem, takim ręcznym, ręcznym, bez <laughs> żadnego silnika. Standardowy kąt, pod jakim zacina się płetwę, to 75 stopni, 75-80.
Ze względu na to, że ja zawsze zacinam połączenia takie, no, również czepy skośne, czyli jaskółki na 80 stopni, dlatego stosuję ten kąt 80 stopni właściwie wszędzie. No i oczywiście wykorzystuję też do tego znacznik, który używam do jaskółek. Jeżeli chodzi o taką tradycyjną głębokość bruzdy, uznaje się, że to powinno być 1/3 grubości materiału, w którym wykonujemy tą bruzdę. Nie więcej, żeby nie osłabiać tego materiału. Do wybrania resztek z dna bruzdy stosuję stary niemiecki Grundhobel, czyli strug wyżłabiak, który w odróżnieniu od tego luksusowego wyżłabiaka marki Veritas jest cały czas dostępny na różnych portalach, nie wiem, giełdach, staroci, nawet nowe, bo i Ulmia, i EC, niemieckie firmy nadal produkują tego typu narzędzia. A swoją drogą ceny produktów marki Veritas, nie wiem, chyba w związku z pandemią świrusa po prostu poszybowały niesamowicie. W górę oczywiście. Wracając do naszego stołu i konstrukcji, ta poprzeczka w sumie zastępuje trzecią szpongę, którą należałoby dodać, gdyby blat miał 2 metry i więcej. Nasz nie ma, więc myślę, że wystarczy tylko poprzeczka. I teraz coś, czego być może nie spodziewaliście się, mianowicie pokażę Wam, jak robić własne kołki, dyble dębowe do zabijania nóg. Właściwie zawsze kołki, te dyble wykonuję z dębiny, bo są najlepsze, dębowe. Właściwie zawsze z dębiny łupanej, ponieważ są najmocniejsze, najtrwalsze. Do tego celu wykorzystuję taką po prostu stalową płytkę z nawierconym otworem o odpowiedniej średnicy. No i właśnie w ten sposób powstają mega mocne, mega dobre kołki, które jeszcze dosuszam, żeby były naprawdę suche. Bardziej suche niż materiał, z którego buduje się stół. Dobra, wiercę teraz odpowiednie otwory. Jak widzicie, najpierw lewe obroty, żeby naciąć włókna, potem odpowiednio dopasowana deska do gniazda czopowego, żeby nie wyrywać. No i wiercę. Odznaczam czop i teraz zaraz zobaczycie małą sztuczkę. Widzicie, to są zaznaczone punkty, tylko że nie będę wiercił w tych punktach. Przesunę te punkty o dosłownie milimetr w stronę dłuższej części oskrzyni. Po co?
No właśnie, dzięki temu jakby otwory będą z delikatnym przesunięciem i teraz jeżeli będę zabijał kołki, to efekt będzie taki, że połączenie będzie się ściągało. To jest stara sztuczka ciesielska w sytuacji, w której nie mamy odpowiednio długiego ścisku, a ja nie mam odpowiednio długich ścisków, żeby ścisnąć ten stół po długości. Albo na przykład nie można ścisnąć elementów, ponieważ to są duże elementy, na przykład więźba dachowa, no to stosuje się właśnie taki patent. Samych kołków nie wklejam i zostawiam je odpowiednio długie w wewnętrznej części oskrzyni, po to, żeby można było te kołki wybić, gdyby trzeba było mebel naprawić. I właśnie takie meble chcę budować. Meble, które warto naprawiać, które można naprawiać po to, żeby one były z nami no długo, długo. Oczywiście mocowanie blatu do oskrzyni to również bardzo, bardzo tradycyjny sposób. Używa się do tego celu takich drewnianych zamków, które pasują do odpowiednio wyfrezowanych. Tak, tym razem <laughs> użyłem frezarki, bo miałem taki frez, do odpowiednio wyfrezowanych otworów w oskrzyni. Po co tyle zachodu? Ano po to, żeby blat mógł spokojnie, no w cudzysłowie oczywiście, pływać na oskrzyni. Dzięki czemu no, będzie niewrażliwe na zmiany wilgotności i właściwie mamy gwarancję, że nie pęknie w jakimś głupim momencie. Tak więc podsumowując, szpongi dają sztywność blatu, dają jego stabilność, natomiast oskrzynia to przede wszystkim odporność na rozkolebanie, na rozchybotanie całego mebla. Generalnie im szersza oskrzynia, w moim przypadku to jest 130 mm, im szersza oskrzynia, tym ten stół jest bardziej odporny właśnie na tego typu wady konstrukcyjne, na tego typu zachowanie mebla. Jak widzicie, jestem już na etapie wykończenia, a właściwie wykończenia wykończenia, bo wcześniej naniosłem kilka warstw specjalnego preparatu, który zabezpieczy stół. Chcę, żeby moje stoły były ładne, ale przede wszystkim, żeby były odporne. W tej chwili nanoszę już tylko wosk. To jest oczywiście preparat, który <laughs> robi dla mnie Ozzy. Ozis, <laughs> bo tak nazywa się robocza nazwa naszego wosku, jest nanoszony wełną stalową o granulacji 4,0, czyli bardzo, bardzo drobna granulacja. Chciałem oczywiście jeszcze wtrącić kilka słów na temat samej konstrukcji i jakby mojego postrzegania tego, co znaczy wygodny stół.
Może najpierw powiem Wam, co dla mnie znaczy niewygodny stół. Niewygodny stół to jest taki, przy którym przy wstawaniu albo przy siadaniu uderzam udami o skrzynię. Powoduje to takie uczucie dyskomfortu i taki lęk, że przesunę stół, że przewrócą się jakieś wysokie kieliszki, nie wiem, jakieś wazoniki. To nie jest miłe, to nie jest fajne. Dlatego moje stoły są wyższe niż stoły na przykład, nie wiem, z Ikei, takie tradycyjne, standardowe. Po pierwsze dlatego, że mają szerszą skrzynię i to znacznie. Po drugie po to, żeby osobom wysokim, takim jak ja, zapewnić maksymalny komfort w trakcie użytkowania tego stołu. Dla osób niższych to są dwie opcje. Albo skracam nogi, albo proponuję po prostu użycie wyższych krzeseł po to, żeby wyżej siedzieć. To jest stół do jadalni, to nie jest stół konferencyjny na przykład, więc inne krzesła stosuje się do stołów do jadalni, po prostu siedzi się troszeczkę w innej pozycji. No, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki stół mógł być również stołem konferencyjnym. No ja sądzę, że wygląd ma. Jeszcze kilka zbliżeń na detale i mały announcement, ogłoszenie. Moi drodzy kochani, ten stół jest na sprzedaż. Ale oczywiście, <laughs> żeby było trochę atrakcyjniej i żeby był jakiś fun z całej tej operacji, to proponuję licytację. Dlaczego? Jestem wielkim zwolennikiem wolnego rynku. Uważam, że produkt jest wart tyle, ile klient, potencjalny klient jest w stanie za niego zapłacić. Wystawiam się na strzała i proponuję licytację pod filmem, w komentarzach do filmu. W opisie znajdziecie wszystkie potrzebne informacje. Jeżeli ktoś nie może wesprzeć kanału w ten sposób, licytując stół, no to może zrobić coś innego. Po prostu zasubskrybować kanał 5m2, zalajkować, skomentować, udostępnić. To już ostatnie foty. Żegnam się z wami i do następnego filmu. Hej!